Witam serdecznie, witam szanowne grono graczy. Dzisiaj sobie omówimy czarodzieja na ogień. Jeżeli byliście na streamie u mnie, no to mogliście już zobaczyć ten buildzik, ale chciałem szerszemu gronu pokazać, co Fire Wizard potrafi. I powiem wam, że Firebird, czyli ognisty ptak, naprawdę kopie. Kopie znacznie, kopie mocno, w szczególności kiedy ma się serpenta i używa się mamuci hydry, które po prostu rozpościerają taki dywan ognia i palą wszystko dookoła. Następnie Mirror Ball, innymi słowy, atakujemy potrójnymi Magic Missile'ami. To jest bardzo ważne, w szczególności, że jak patrzymy na legendarne klejnoty, które buffują nam primary, tutaj zobaczymy, primary umiejętności, czyli wszystkie umiejętności Magic Missile, Shock Pulse, Spectral Electrocute, to są właśnie primary. Widzieliście mój żałosny amulet tutaj. Ja specjalnie go teraz założyłem z tego względu, że poszukiwałem bardzo szybko socketu. Chociaż nie jest on aż taki zły, nie ma fixa, no ale ma tą zdolność z legendarnego klejnotu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sprzęt, no to wiadomo, cały ptaszek ognisty do naszej dyspozycji. Następnie Serpent, wiadomo, Mirror Ball. Ja używam jeszcze The Wailing Host, z tego względu, że zwiększa mi obrażenie do Elite, Krytyk, Int. Fajna sprawa, część socketu. Pewnie znajdę coś lepszego, wiadomo, bo teraz mam bardzo mało obrażeń, 712 tysięcy jednakże. Te 712 tysięcy z ognistym ptakiem, z tymi dwoma fajnymi rzeczami pozwala mi robić T5 bez żadnego problemu. Więc myślę, że jakbym dobił do 1,5 miliona, no to wtedy bym bardzo daleko zaszedł, jeśli chodzi o Greater Rifta. Ale za chwilę sobie o Greater Rifcie powiemy. Następnie tutaj używam 15% szansy na to, że przy trafieniu otrzyma stwór 1000% obrażeń od Holy. Holy Damage. To jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o potrójną Magic Missile, z tego względu, że jak leci przez wszystkich, bo to przenika przez stwory, to widzimy tylko takie smugi właśnie tych obrażeń od Holy. Zaraz zobaczycie, taka krótka prezentacja będzie. Następnie Razor Strop. Tutaj wziąłem z tego względu, że jest fajny buff do Magic Missile'ów. Jest przy podnoszeniu Health Globów, czyli tych flaszeczek, tych baniek z życiem. Od eksplozja jest około 400% weapon, raczej obrażeń od broni, jako ogień, czyli też się stakuje. No i to wszystko, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Następnie tutaj mam 52% kryta, 330% tylko critical hit damage. Tutaj mam takie resy, jeżeli chodzi poniżej. Regeneracja jest mała, life per hit jest mały, ale szczerze mówiąc, przejdźmy do skillów i pokażę wam, na czym polega moc tego buildu.
Więc tutaj mamy umiejętności, wiadomo, Magic Missile, ogień. Black Hole to jest bardzo ważna rzecz, żeby to mieć. Dlatego, że w momencie, kiedy rzucimy Black Hole, to on skupia wszystkich wrogów w jednym miejscu i pod Magic Missile, po potrójne pociski jest totalna wymuć. Bardzo szybko się wtedy rozwala elity, bo one są w jednym miejscu i tylko naparza ci ile wlezie w to miejsce. Następnie hydry, 400% obrażeń od broni na sekundę. Bardzo mocne na PTR-ze jest to zbuffowane są strasznie te hydry. Teraz właściwie build na hydry wymiata. Właściwie w każdej konfiguracji, jak dla mnie. Frost Nova to jest typowy counter, czyli innymi słowy zamrażamy. Bardzo lubię używać Black Hole, skupić ich w jednym miejscu, naparzać, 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 skończy się Black Hole, zamrażać, naparzać, naparzać, <laughs> naparzać. Jeżeli byśmy mieli naprawdę bardzo mocne cooldowny obniżone bardzo mocno, no to w tym momencie te dwie fajnie by się łączyły, prawda, te dwie umiejętności. Teleport. Ja tu używam teleportu z obrażeniami i ze stunem jednosekundowym, ale i tak to jest fajna sprawa. Jeżeli idziemy na Greater Rifty, polecam wam jednak teleport na Wormhole, no, ponieważ szybko się poruszamy. Ja naprawdę, teraz sobie zobaczcie ten screenshot. Ja naprawdę czasami trafiam na bardzo długie korytarze, gdzie idziemy w ślepy zaułek i trzeba się cofnąć. Albo nie daj Boże, braknie stworów i trzeba się cofnąć. To wtedy Wormhole jest bardzo przydatny, a czas tyka. Słuchajcie, Ice Armor. Ice Armor jest bezdyskusyjny w mojej ocenie. Jest to najlepsza zbroja dostępna u maga. Dlaczego? Daje nam 12% redukcji obrażeń, jeżeli chodzi o obrażenie walki wręcz. Czyli innymi słowy stwór uderzy 12% mniej. Z pasywką Blur jest to o wiele, wiele mniej. I zamraża stwora albo go przymraża. Także on się troszkę wolniej rusza, ale przeważnie zamraża. Na 3 sekundy to jest bardzo dużo. To mniej więcej tak jak wasza Frost Nova z odpowiednią runką Cold Snap. I co najważniejsze, z każdym uderzeniem zwiększa nam się zbroja, pancerz o 20% do 60%. I słuchajcie, sam mag ma bardzo duże resy. Z inteligencji wiadomo, prawda? I on nie musi się starać mniej więcej o to, żeby te resy pakować jakoś niesamowicie. Jest bardzo odporny na te wszystkie efekty. I dodatkowo mamy różne amulety, że Arcane nas leczy na przykład i tak dalej. Dlatego armor w tym przypadku, sam armor, buff do armor jest bardzo mocny. I mamy jedną umiejętność, gdzie mamy praktycznie trzy buffy w jednym. Właściwie inne zbroje przy tej zbroi, przy runce Crystallize, no się nie umywają w mojej ocenie. Słuchajcie, Evacuation, czyli zmniejszenie cooldownów, bardzo ważne. Dominance. Świetna sprawa, w szczególności jak szybko zabijecie stwory. To teraz w momencie, kiedy najedziecie na hapeki tutaj, to jest powyżej, wyświetla wam się ilość tych tarcz, tego shielda, potocznie mówiąc.
I powiem wam, że w momencie, kiedy walczyłem, to on właściwie nie schodził praktycznie. Na T3, T4 czy Greater Rifcie tam okolice 15, 20, od 15 do 20 ta tarcza się w miarę utrzymywała i było naprawdę fajnie, nie dostawałem za dużo obrażeń. Naprawdę świetna rzecz. W szczególności jeżeli weźmiecie sobie legendarny klejnot, który 50% obrażeń rozciąga w czasie, to tarcza naprawdę to niweluje. Bardzo fajna sprawa. No i oczywiście Audacity to jest pasywka, która daje wam obrażenia, jak ktoś się zbliża, a właściwie stwory są cały czas blisko. A z Frost Novą jest pełna kontrola, z teleportem na stronę jest pełna kontrola, więc ten build działa dość ciekawie. Powiem wam jeszcze, że mam tutaj flaszkę, którą ostatnio zdobyłem, life per hit trochę mi zwiększa, ale jak widzicie, ta kwota jeszcze nie została zwiększona przez patch. Więc myślę, że oni powinni to poprawić. Ponawiam również taką jakby prośbę do Blizza, żeby naprawił hydrę bez runy, która jeszcze bardzo wolno strzela, ma obniżone obrażenia, ale ogień po prostu zadaje pełne obrażenia do ognia. Fajnie było, jakby ta runa była naprawiona. Ok, lecimy teraz. Pójdziemy sobie na szybko do Greater Rifta Keystone, ranka 18? Ranga? No i szybko, na szybko pokażę wam mniej więcej, w jaki sposób gra się tym buildem. Dzięki za uwagę, na razie trzymajcie się.
Ultra kill. Rampage.
My king, how was I supposed to know everyone will falter when you die?
Holy shit.
And as we speak, the army of our enemy is approaching our gates. We cannot fly. Behold, my son, there's a way to save you all. Don't you despair, don't be petrified. There is an armor, ancient magic made it strong, and you shall wear it when you face the fight. This harness will guide us through dangerous night. It humbles the foe with its grace. The Thornmail will help us prevail and survive. Our deadly fate we embrace.
Well done, my son. It's the way to save you all. But don't you think the realm's been purified? Creatures of darkness are still longing for your fall. Keep them in thrall, it's time to smite and ignite. This harness will guide us through dangerous night. It humbles the foe with its grace. The Thornmail will help us prevail and survive. Our deadliest fate we embrace.